Witam serdecznie w TheBBRcast. Ja jestem Rejkiem i dzisiaj gram... <coughs> A, sorka, coś mi utkwiło w gardle. A więc tak, dzisiaj gramy w Sniper Elite V dwa. Kontynuujemy nasze zadanie zabicia Hitlera, jeśli dobrze, dobrze pamiętam. Znajdujemy się teraz ogólnie w menu opcji. Znajdujemy się w Berlinie. Dobra, może ja wejdę do gry. Z tego co wiem, na samym początku już mamy akcję, więc wciskam Escape i wznawiam grę. Więc jest tak, jesteśmy na polu bitwy i musimy być bardzo uważni i czekać na odpowiedni moment. I udało mi się. Przez chwilkę nie byłem pewien, czy mi się uda wykonać to zadanie tak, jakbym to chciał. Widzę tutaj jakiegoś rannego żołnierza. Nie jestem przekonany, nie jestem do końca pewien, czy to jest Niemiec, czy to jest Rusek, czy to jest może jakiś Amerykaniec. Mamy kolejnego żołnierza na naszym celowniku. Szybko go wyeliminowaliśmy. Dzięki, dzięki, dzięki jakimś błyskawicom, jakimś grzmotom, które nas tutaj, tutaj otaczają. Ta misja, zobaczymy jak mi to wyjdzie. Mam rozumieć, że wszystkich mam rozwalić po cichaczu, ale wiecie jak to często bywa, że, że ta się kuźwa nie zawsze da zrobić. Zając życie, e, zaraz ktoś zobaczy tutaj, że ranny żołnierz leży na podłodze i wszyscy, wszystko zaalarmuje, że tutaj znajduje się jakiś snajper. Żeby być czysty od tej śmierci, ja tu podejdę do umywalki, umyję ręce, swój brud. Dobra, jest, lecimy dalej do przodu. Oczywiście jak to w Berlinie, pełno jakichś e, miejsc płonących. Musimy bardzo być uważni. O, widzicie, tam widzę kolejnego e, żołnierza, który, który się bawi C K M-em, cholera wie. Który się bawił. Bo niestety, niestety, niestety go wyeliminowałem. Mamy kolejnego tutaj na wieżyczce w swojej bazie. Pięknie skupiony. O, czyżby coś zauważył? Od razu błysk był? O kurde, mi się kliknęło. O, jesteśmy z powrotem. I pięknie wy-, został wyeliminowany. Zerkamy, czy tutaj, tutaj jest jeszcze jeden jakiś. Jest tam. Chyba. Jest, na pewno. Musimy się bardzo skupić, żeby trafić na pewno. Uhu! To było szybkie skupienie. O kuźwa. Znaleźli chyba ciało. Przeładujemy na wszelki wypadek i musimy być gotowi na wkroczenie do akcji.
A, mogę zmienić właściwie pistolet, żeby go po cichaczu zabić. Tam jest. Ho, ho, w uszko! Czy troszkę w szyję? Miałem totalnego fuksa. Zerkamy, czy tutaj jeszcze nikogo nie ma na wszelki wypadek. Nie, to nie. Nie, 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 nie. Obawiamy się chodzących niebo Niemców tutaj. A może wejdę? O! Ranny. Oczywiście, tak jak mówiłem, prędzej znajdą jakiegoś trupa. To się dało przewidzieć. Skądś mnie słyszeli? On gdzieś tu jest. Pokaż się, draniu jeden. Pokaż się, Rejken. Zerkamy. <laughs> Przed chwilą, jak zerkałem tak do góry, podniosłem głowę swoją własną. Eee, <laughs> wiem, że to oczywiście nie pomaga, ale to jakieś takie przyzwyczajenie, tak jak gra się w gry samochodowe, chce się zobaczyć bardziej, co jest po lewej stronie, to człowiek się wychyla ogólnie swoim całym ciałem tak w lewo. Nie wiem, gdzie się znajdują, gdzie się znajduje ten jeden żołnierz. Okej, wiem, gdzie się znajduje. Gdzie się znajdował, bo to już czas przeszły. Dobra. Coś nie wypaliło, coś nie wypaliło. Ku, ku, ku. Kolejny łanie wyeliminowany, pa, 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 ale trafiłem, trafiłem go ledwie. Ale trafiłem i to się liczy. Muzyka ucichła? Nie, nie ucichła. Ogólnie mój cel misji dzisiaj jest odszukaj okopy. Dobra, ja odszukałem tak w miarę tylko okopy, tylko muszę tam dojść. E, moim głównym celem jest rozwalenie otóż tej rakiety, to jest pewnie ta V, V dwa. Ma ona tam jakiś pół, e, czuły punkt podczas ładowania, e, ładowania benzyny, kuźwa, tankowania benzyny. Ja się oczywiście muszę ten kurde szmat tyle razy tam dostać. E, dobra, tu po lewej jest kościół. Idziemy obczaić. Ogólnie tam jest fajne miejsce widokowe. Wow, ale gorąco od tego samochodu bije. Amunicja się przyda oczywiście, mini pułapka jedna.
Jeden granat. Okej, muzyka ucichła, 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 ucichła. O, jest tutaj jeden w kościele. Z tego miejsca będzie go łatwiej rozwalić. A, shit. Koleś nie jest wystarczająco wysoki. Nie jest tak wysoki jak ja jestem wysoki. Czy on się gapi na mnie? Nie, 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 nie. Widzę, że po prawej jeszcze lufa wystaje jakiegoś innego pirata. Ranny. Dwóch rannych. Trzech rannych. Nie, żartuję. Trzech nie ma. Doszedliśmy do tego miejsca. Znajdujemy się, znajdujemy się w kościele. Ale czy ja coś tu muszę... Nie, muszę chyba iść tutaj. Tu widziałem po prawej coś jest. Aha, wspinamy się, dobra, tu się wspinamy. Oczywiście tutaj świeczka ładnie się topi, ładnie, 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 świeci mocno. Chociaż to troszkę takie dziwne, że tak mocno się świeci. Sztabka złota! Uhu! Nie jestem dobry w zbieraniu, nigdy się za bardzo tym nie przejmuję, jak to mi... Nie szukam tych sztabek złota jakoś za bardzo. Ho, ho, aż się trup podniósł. To było dobre. Jest ich więcej takich tych beczek? Przydałoby się więcej takich beczek. Dobra, ja doszedłem do tego kościoła. No, tutaj niestety chyba nic nie ma. Dobra, idziemy, idziemy do tego miejsca. Tu są, tam są okopy. Ja spadam oczywiście w dół. Właśnie możemy biegnąć nawet teraz chyba. Nikt mnie nie zauważy. Nikogo chyba tutaj już nie ma teraz, więc spokojnie mogę sobie do przodu sadzić. Czekajcie, czekajcie. Tu jest, tu jest to. Tu jest to. Tam są okopy. O właśnie. Ogólnie to chyba jest jakieś cmentarzysko. To jest tak, to jest cmentarz, bo widać groby, jakieś nagrobki. Sadzimy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. O, coś mało miejsca. O, to się schylimy, będziemy się czołgać. A wy się czołgaliście na wychowaniu fizycznym? Znaczy na W F-ie? My mieliśmy nieraz, raz po raz musieliśmy to robić. Jest, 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 jest. Szybko, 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 błyskawica! Grzmot! Grzmot! Dawaj, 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 dawaj! Zawiodłeś mnie. Zawiodłeś mnie! Nie mówcie, że burza ustała w momencie, kiedy wszedłem do okopu. Najwyraźniej tak. Schowamy się za tymi kwiatkami.
Zerkamy wokół ogólnie. Czy tutaj kogoś nie ma? Wrzuciłbym tam granata, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł jednak. Idziemy powolutku dalej do przodu. Uuu. Ups. Ups, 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 ups. Właściwie wejdziemy z powrotem tutaj. Weźmiemy snajperkę z powrotem, schowamy się. Dawać barany. Tak nadgłośnić tą, nagłośnić tą, e, tą informację, że gdzieś tutaj jest snajper, gdzieś tu jest Rejken. I mnie nie szukać? A, muzyka cichła, ja mam się czas, żeby napić. Mm. Dobra, wstajemy, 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 jeszcze nie wstajemy, wstajemy, wsta wstawaj, kurwa. Wsta Co to kurwa ma być? No trudno, sadzimy do przodu, sadzimy do przodu. Weźmiemy sobie M P czterdzieści i lecimy do przodu. Właściwie to jest cichutko. Zastanawiam się, z której strony oni mogą przyjść. Tu widzę jakieś labirynty w tych okopach. O, muzyka ucichła, więc jest spokojnie, jest dobrze. Tam widziałem Niemca. Właściwie może się uda go tak zaskoczenia. Dawaj, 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 dawaj. Ło, kurwa mać. Ha, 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 ha. Tu jest ciało! Kurwa, tu jest za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, przede mną. Z tyłu, z przodu, wszędzie są, kurde. Kuźwa, za mną, za mną, za mną, za mną. Pa, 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 pa. Ogólnie jestem ciekaw, ile tych szwabu, szwabu rozwaliłem. Ogólnie sądzę, że to już będzie... Nie wiem, to jest przez, przedostatnia misja, czy może... Nie, ostatnia to na pewno nie jest. Z tego, co mi się zdaje, w ostatniej misji będę zabijał Adolfa Hitlera. Chociaż może nie jestem do końca przekonany tego, że, że to tak będzie. A może jakieś będą misje bonusowe? Właściwie my zerkamy. Kuźwa.
To muszę iść, wrócić się do góry. Tędy? Tak, tędy muszę iść do góry później. Ty, twardzielu jeden. Zerkniemy, czy ten trup nie ma amunicji. Jest, gdzie się wychylasz, tak, kurde, pokaż tą swoją twarz ładną. Ach, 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 było. <laughs> Ha, ha, ha. Dawaj amunicję. Mina pułapka. Czy mina lądowa, co ja gadam. A ten, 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 co on tu ma? Ech, też jakąś amunicję. Co ja? Idziemy w lewo, idziemy tędy, tędy, tędy. Czy, czy w tym Berlinie podczas drugiej wojny światowej zawsze było tak ciemno, zawsze było tak ponuro? Czy nie było kiedyś jakiejś, jakiejś ład, ładnej pogody? To mi coś tak widać fajnie by się szło. Przejdziemy się do przodu, zobaczymy, czy się da ogólnie. Pewnie muszę iść tam. Ale ja jestem ciekawy. Co ja tam mogę znaleźć? Co my tu mamy? Co my tu mamy? A, nic tu nie mamy. Abym po prostu pomylił się, pomylił drogi na samym początku. W tych bunkrach tutaj, to bym mógł tędy wejść. A teraz to jednak musimy iść tam, gdzie jednak pokazywałem. Wstawaj, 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 wstawaj. Wstało. Okej, sadzimy do przodu, do przodu, zerkamy z lewej, nic nie ma, z prawej, z prawej. O, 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 o. Benz, Benz, Benz. I kolejny, który krzyczy ach. <laughs> Zerkamy jeszcze dalej, nic tam nie ma. Weźmiemy snajperkę, przybliżymy nawet. To jest dość podejrzane. Tutaj nikogo nie ma? No nie. E, jakieś maski. Czy ja w swoim ekwipunku mam maski? Chyba nie mam masek. Kurde, tu, tu też by się dało przejść. Zerkamy, idziemy, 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 idziemy. Gdzieś tam do góry, tam gdzieś do góry idziemy. Kurde, wiem, że się nie mogę, nie wiem, że nie mogę biegać, ale ja bym tak chciał pobiec. Możemy na nikogo na wieżyczkach nie ma? Na, nikogo na kominie nie ma? No nie żartujcie, nikogo tam nie ma. Hmm.
Czerwona lampka, czyżby jakiś burdel był tam? To też wygląda cichutko. Wow! Wow! Koleś zaliczył teraz... Zaliczył co najmniej z pięć punktów za taką puszkę. To kubek jest. Hmm. Dobra, aby go tu rozwalić. Ja bym to tak kucnął. Tam jest, tam jest, tam jest. Da, przesuń się, baranie. Jest. Musimy przybliżyć. Pał. Co ja zrobiłem? Kuźwa. Hej! To jest rozpruwacz, Rejken rozpruwacz. Trafiłem sam czubek. A widać, że nie był tego warty. sto osiemdziesiąt trzy metry. Pobiłem rekord, nie wiem. Teraz stoję ogólnie na kałuży, jest to... Przypomina, ta kałuża przypomina ogólnie wylany beton. Teraz znajdujemy się w Ameryce, są to e, szałasy Indian. Tak? Mogę się mylić. Mogę się mylić. Chyba, no chyba, że to jest wasz namiot. I wy tutaj biwakujecie. Wspinam się do góry, tutaj widać, że jest jakieś o, ładne podejście. Strome dość. Ale co tam, i lecę do przodu. Ehm, kuźwa, nic z tego nie rozumiem. Rosyjski obraz. Więcej fresków. Więcej propagandy. Tak na chętnie to bym rzucił granat, żeby to rozwalić. O, i walizka nawet. Hmm. Tak, żeby się dało te przeszukać te walizki. O, zaliczono cele. Nowy cel? Wyeliminuj dowódcę wyrzutni. Już się robi. O, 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 o. O, ktoś tu stoi. Nawet ich jest dwóch. Ho, ho, ho.
Z fuksem, fuksem się udało. Koleś już chciał krzyczeć alarm, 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 czy alarm, cholera wie, cholera wie, on tam jest. Muszę utrzymać pozycję. No a to sobie wejdę tutaj do góry. Ten budynek jest wyższy, więc będzie mi łatwiej z góry, z góry, z góry, z góry strzelać. Mam utrzymać pozycję, więc może założymy tutaj jakieś imię na pułapkę. Weźmiemy jedną pułapkę. Dawaj, dawaj. Dawaj, podawaj. Tutaj położymy jedną pułapkę. Tu wsadzimy drugą pułapkę. Kuźwa mać. Zabezpiecz teren. Jeszcze jedną pułapkę. Kuźwa mać. Jest jeszcze jedno wyjście? Mina lądowa. Ale jeszcze mam mini pułapki. Wow, trzy są. Ładujemy jedną pułapkę. Kurde, mam nadzieję, że one nie są za blisko. Że jak jedna wybuchnie, to i druga eksploduje, ale chyba nie. Jeszcze powinienem mieć jedną pułapkę. Więc ją tutaj wsadzimy. I jest pięknie. Ja tutaj sobie zajmę swoją pozycję. Widzimy V dwa. Ło, coś wybuchło. Słyszałem jeden wybuch. Czyli ktoś się nadział na moją minę pułapkę. Nikogo nie ma. Skąd strzelałem? Tam jest wieżyczka. Oczywiście na wieżyczce zawsze ktoś tam stoi. Ale miał fajną czapkę. Jest tam koleś, jeden kolejny. Z wąsem. V dwa tankowana, tankowana. Ciekawe, czy to jest ten weak spot. Przeładujemy się sobie. Zerknijmy, czy właściwie tutaj nikogo nie ma. Nie, chyba nikogo nie ma. Eee, gdzie jest ten, co strzela przed chwilą? A, tu jest. Go. Woohoo! Ale go <laughs> wygięło na boki. Hej, hej, hej! Jestem ciekaw, z jaką prędkością wylatuje pocisk e, z karabinu snajperskiego. O kurwa. Są coraz wyżej. Wow, fuck. Fuck.
Ktoś mnie widział z tej strony, zerknijmy, czy, czy tam... Kto tam jest. Na wieżyczce jest pusto, nikogo nie ma. Ale oczywiście na dole ktoś jest. Zerknijmy właściwie jak tam taką tankowanie. A jeszcze nie, jeszcze nie ma. Do końca zatankowane nie jest. Nie jest zatankowana ta V dwa. Obczajmy skąd i tam widzę, że jeden się szwęta. Szwętał się. Uhu, w płuco chyba. Jest kolejna małpa biegająca. Wow, ale mi myszka skoczyła. Nie, snajperem to ja nigdy chyba nie będę. Nie będę zawodu z snajperem. Jestem beznadziejny. A może jednak bym się nadawał? Ale nie, no bo nie był headshot, więc... Ten tak do mnie pruje tutaj ciągle. Wow, missing. A miss. O, o. Tutaj ktoś był. O, o, tu ktoś przychodzi. Kurwa mać. Tak mnie zaskoczyć? Gin świnio. Jak tam ładowanie, tankowanie? Jeszcze chyba chwila, chwila, chwila. Mina lądowa, gdzie jest mina lądowa? Położymy na wszelki wypadek jedną minę lądową. Kładź, kładź. Położę minę lądową, okej. Fuck. Ledwie położyłem minę lądową, już ją kuźwa musieli zdetonować. Jak tam tankowanie? Jeszcze tankują chyba. O, jest tutaj. Chyba odczepili. Uhu! Teraz jest wielki wybuch. Kabum, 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 kabum! Kabum, tak. Jeszcze raz, kabum. Ale rozpierdol. Ha, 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 chyba największy rozpierdol, jaki kiedykolwiek zrobiłem. No ja jestem nauczycielem latania. Tak, ja uczę latać. Odblokowano osiągnięcie, snajper. Postrach. Się postrach. Tu i tam, i tam. A i tam. <coughs>
To dziękuję za uwagę. To był Sniper Elite w wykonaniu Raikena. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!